Piątego maja wybitny polski pianista i pedagog profesor Andrzej Jasiński otrzymał tytuł doktora honoris causa Lwowskiej Narodowej Akademii Muzycznej.
Виняткова особистість, винятковий професор, винятковий музикант, який, очевидно, є одним з най-, най-, найвідоміших не тільки на теренах Польщі, не тільки на теренах Європи, а в цілому світі.
Profesor jest wybitną postacią, pianistą i pedagogiem. Jest jednym z najsłynniejszych muzyków nie tylko w Polsce czy Europie, ale na całym świecie. Jesteśmy dumni z tego, że tak wybitny pianista otrzymał tytuł honoris causa naszej uczelni.
І для нас, перш за все, це
Słynny pianista w latach sześćdziesiątych studiował w Paryżu. Od ponad pięćdziesięciu lat prowadzi działalność pedagogiczną w swej macierzystej uczelni, Akademii Muzycznej w Katowicach. W latach siedemdziesiątych prowadził także klasę fortepianu w Stuttgarcie. Profesor Andrzej Jasiński wykształcił grono pianistów estradowych, wśród nich Krystiana Zimermana, Krzysztofa Jabłońskiego, Joannę Domańską, Magdalenę Lisak i innych. Profesor Jasiński był jurorem wielu międzynarodowych konkursów pianistycznych, przewodniczącym Komisji Międzynarodowego Konkursu Pianistycznego imienia Fryderyka Chopina w Warszawie, innych konkursów w Brukseli, Moskwie, Pekinie, Pretorii, Seulu czy Tokio. W dwa tysiące szóstym roku otrzymał doktorat honoris causa Akademii Muzycznej w Katowicach, rok później Uniwersytetu Muzycznego Fryderyka Chopina w Warszawie.
Czym dla Pana jest otrzymanie tego tytułu tutaj, w tej uczelni w Lwowie?
Tak, to jest bardzo ważny tytuł, ponieważ pierwszy za granicą, prawda? I we Lwowie, w mieście, które się kojarzy z tradycją, z kulturą, z polskością. Także dla mnie to było wzruszające i ta uroczystość przebiegała w atmosferze takiej przyjacielskiej, że to, co powiedziałem na początku, że czułem się tak jak w rodzinie. A zaszczyt traktuję zawsze trochę, jakby powiedzieć, jako objaw mojej powinności w stosunku do sztuki, do muzyki, do drugiego człowieka, więc nie liczą się dla mnie zaszczyty, tylko liczy się dla mnie to, jeśli mam przyjemność uczynienia jakiegoś małego dobra, z którego inni skorzystają.
Pierwszych lekcji gry na fortepianie udzielał mu ojciec. Profesor wrócił pamięcią do drugiej wojny światowej, kiedy muzyka Chopina była zabroniona.
Sławnego pedagoga w Warszawie. Podczas okupacji ojciec mnie prowadził na lekcję, a tu Niemcy zrobili łapankę, złapali ludzi, podstawili pod ścianą i rozstrzelali. Ojciec mnie tak schował, żebym nie słyszał, nie widział tego. Mówię to dlatego, że mam takie życzenie, żeby muzyka Chopina zawsze służyła nam w dobrych czasach.
Chopin jest naszym przyjacielem, a jego muzyka w momentach takich, w których odczuwamy smutek, no to nas pociesza. W momentach, kiedy jesteśmy weseli, to nas rozbawia. W innych momentach nas wprawia w zadumę, czyniąc, że wspominamy przeszłość, a w innych momentach jeszcze przeczuwamy przyszłość. Także na dobre i na złe w każdym momencie życia jest naszym przyjacielem. W muzyce Chopina znajdujemy wszystkie uczucia ludzkie. A jeśli już tak fachowo bym chciał powiedzieć, jest to muzyka klasyczna w takim sensie, że posiada precyzję Scarlattiego, czystość dźwięku Mozarta, decyzję Beethovena, sentyment Schuberta, fantazję Schumanna, słowiański liryzm, co jest bardzo ważne, i na końcu najważniejsze ducha polskiego.